Czyli w sam raz na czas. Kto jest bogaty? Czyli o trudnej sztuce odpuszczania będzie dzisiaj. I jak zwykle będzie krótka anegdota życiowa i będzie trochę gadania. Przywitamy się tutaj zaraz, jak tylko się pojawicie na czacie i zrobimy przegląd pogodowy. Ciekawa jestem, jak Wy się tam macie, jak Wy się trzymacie, jak Was ten tydzień traktuje. W Polsce zaczynamy dopiero tydzień, dlatego że wczoraj było święto, a w Wielkiej Brytanii przypuszczam, że już niestety od wczoraj trzeba było zasuwać do pracy. Jak tam? Widzę, że jesteście, też są te osoby, których nie było wczoraj, także super. Martynka, miło Ci widzieć. Dzień dobry, kochana. Grażynka Pska, cześć, witam. Izabelka Gór, dzień dobry, dzień dobry. W Szkocji zimno, -1. Brrr. U nas też dość chłodno, znaczy już nie przesadzajmy, styczeń, to jak na styczeń mamy tropiki, będzie z kilka stopni na plusie, pewnie z jakiś 1 albo 2, z tego względu, że śnieg, który nam napadał, nakidał, powinnam powiedzieć, śnieg, który nam nakidał przez weekend, to już się topi i takie jego ostatki. Michał Panczyk, dzień dobry, dzień dobry, Waldek, dzień dobry, witam. Witamy z powrotem. Jaka pogoda, jak Ciebie warunki atmosferyczne traktują? Reading, pochmurny, -2, okej. Cóż jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Słuchajcie, że też ja nie pomyślałam, mam ogłoszenie przecież w odpowiedzi na pytanie Ola, gdzie mogę znaleźć tę poranną motywację? Grażynka, z Pruszkowa dość chłodno. A Grażynka, ile tam u Ciebie? Macie śnieg czy nie macie? Ciekawe, czy nad morzem śnieg mają, czy też nie. Ela Suchorska, dzień dobry. Andrzej Różański, dzień dobry w Płocku. 5 stopni ciepło, wow! To faktycznie wyjątkowo. Słuchajcie, wczoraj miałam taką szybką konsultację i osoba, z którą rozmawiałam, zapytała mnie o lekcję, mogę znaleźć poranną motywację na żywo, bo tam link jest dołączony w panelu ucznia, ale to jest do archiwalnych odcinków, a ja bym chciała być na żywo. To ja o tym mówię. Trzeba zasubskrybować nasz kanał i włączyć dzwoneczek. Wtedy będzie Wam wysyłał YouTube powiadomienia, bo ja takich powiadomień wysyłać, no nie, że nie mogę, ale byłoby to bardzo wielce utrudnione dla mnie, a YouTube to robi automatycznie, więc... No dobra, Londyn -1, Waldek, Gdynia pochmurno i 2 stopnie na plusie, okej, czyli dość taka niesamowita zima. Jeszcze takiej nie pamiętam, żeby taka była. Trochę śniegu w górach w Szkocji, więc biało, piękny widok. No cudownie, to przynajmniej tyle. Ciekawe, czy na ferie spadnie, słuchajcie, śnieg, bo u nas w Polsce 2 tygodnie teraz było wolnego.
2 tygodnie i jeden dzień. Następnie 2 tygodnie dzieci chodzą do szkoły, następnie mają 2 tygodnie ferii, Małopolska. To taki żarcik chyba. To jest żart pod tytułem Ciekawe, ile rodzice zniosą. <laughs> Słuchajcie, anegdotę Wam obiecałam, bo dzisiaj będzie o tym, kto jest bogaty, czyli o trudnej sztuce odpuszczania. Słuchajcie, jest styczeń, czyli u nas teoretycznie powinno, u nas w najlepszych kursach angielskiego, powinno teraz być wielkie wow, wi, wi, wu, wow, uwaga, webinar, webinar, zapisujemy się na webinar, a potem zapisujemy się do klubu, 50, 100, 150, 200 osób. Tak to zazwyczaj bywało, takie były te stycznie i luty. To taki najbardziej intensywny czas w roku, gdzie się ludzie teoretycznie powinni zapisywać. Ale odkąd prowadzę wszystko sama, to nie ma takiej potrzeby, żeby tak strasznie trzaskać takie wielkie kampanie. Co więcej, tak jak wspominałam Wam wczoraj, w tym roku zrobiłam zupełnie inaczej. To znaczy, że wysłałam serię chyba 7 maili do listy mailingowej tylko i te osoby, które chciały, które były zainteresowane, to się zapisywały na listę oczekujących. No i wczoraj, 6 stycznia o godzinie 6 wieczorem zaplanowany był e-mail, w którym to ludzie mieli kliknąć i po prostu dołączyć do klubu ci, co chcieli. A jeżeli by zostały jeszcze jakieś miejsca, to wtedy można byłoby ewentualnie jeszcze dać taką możliwość, nie wiem, albo ludziom z listy, albo gdzieś ogłosić na mediach społecznościowych. No tak na spokojnie. Limit 20 osób, tak sobie postanowiłam, że więcej przyjąć nie mogę, bo też chciałabym każdego osobiście poprowadzić. Też, co bardzo ważne, zgłaszacie się, te osoby, które już się u mnie uczą, zgłaszacie się z prośbą o przedłużenie Wam półrocznych dostępów. I wiem, że spośród tych osób, które teraz oglądają, że są takie, którym też się jakoś teraz pokończyły te abonamenty, więc zgłaszajcie się, bo macie jeszcze szansę, że tak powiem, załapać się, zanim zrobi się wielki, że tak powiem, hałas i jazgot związany z 20 nowymi osobami. A to dlaczego? Ponieważ oczywiście, nie wiem, czy Wy wiecie o tym, ale my mamy coś takiego w kursach angielskiego jak klątwa kampanii. To znaczy, że za każdym razem jak robimy kampanię, i nieważne, czy to jest kampania na 200 osób, czy na 100, czy na 20, ale zawsze w kluczowym momencie musi się coś zepsuć, kluczowego. Babka, która nam robi obsługę techniczną, mówi, żebyśmy po prostu dali na mszę, żeby ktoś nas po prostu wziął i zdjął z nas czary.
Albo żeby iść do jakiegoś, nie wiem, odczarowacza, dlatego że to jest po prostu zdarza się za każdym razem. I to są różne rzeczy. Oj, mieliśmy różne rzeczy, od wysypanej całkowicie platformy ucznia, właśnie w tym momencie, kiedy kampania, wysypana w ogóle cała lista mailingowa, różne rzeczy, strona zapisowa niedziałająca. I oczywiście, żeby mogło stać się tradycji zadość, to i tym razem tak się stało. Słuchajcie, wczoraj właśnie ta osoba, z którą miałam konsultację, mówi, że wiesz, ja chciałam w sumie się zapisać razem z tymi 20, teraz, których będziesz przyjmować na te pół roku, ale nie działa strona, nie wiem, czy już wszystkie miejsca zajęte. I mówi, wiesz co, no nie zajęte, bo jeszcze nie otworzyłam zapisów, dopiero będzie o 6 wieczorem, nie? Nie wiem, a patrzyłaś inne maile? Ona mówi, sprawdzałam kilka razy i nie działa. Sobie, wiecie jak to jest. Mi działa, komuś nie działa, to pewnie ktoś gdzieś źle kliknął. Ale wieczorem wchodzę na 2 godziny przed tą 6, wielką godziną, gdzie powiedziałam ludziom, ustawcie sobie przypominajkę, pozapisujcie sobie w telefonie, bo tylko 20 miejsc jest, a zapisanych osób jest dużo więcej na listę oczekujących, więc kto pierwszy, ten lepszy, że tylko 20 może być przyjętych i tak dalej. No i wchodzę, słuchajcie, na platformę mailingową, a tam jest oczywiście co? Komunikat. Wszystkie Twoje strony zostały zawieszone oraz wszystkie listy mailingowe również, ponieważ mamy do Ciebie sprawę do wyjaśnienia. <laughs> Mówię, tak? Teraz macie? Okej. No i napisałam do nich, pytam się, drodzy Państwo, czy moglibyście powiedzieć, dlaczego zawiesiliście mi całe konto oraz bazę mailingową 7,5 tysiąca osób. Chciałabym wiedzieć, dlatego że są ludzie, którzy czekają na linka i którym tego linka obiecałam i możliwość też dołączenia, wiecie, mogłabym jakoś to próbować manualnie robić, jakoś ludziom wysłać tego linka manualnie, ale to jest bez sensu, bo nawet jakby się zapisali do klubu, to nie dostaliby maili z potwierdzeniem i z wprowadzeniem. Więc to już w ogóle też nie chcę dawać ludziom takiego niefajnego doświadczenia na początek też, no nie? No oni mi mówią, że oni mają kilka pytań do mnie i do czasu wyjaśnienia to oni mi zawiesili konto. Mówię, dobrze. Szukam tego maila od nich. Znalazłam, wysłany dzień wcześniej. Odpisałam na tego maila od razu. Pytam się, dobrze, to kiedy mi odwiesicie konto? Oni mówią, że jak najszybciej. No i od wczoraj, słuchajcie, dalej wszystko jest zawieszone, a to z tego względu, że wczoraj w Polsce było święto i pani mówi, że oni nie pracują. <laughs> Już to się zdarza, słuchajcie, drugi raz.
I dzieje się tak, tak Wam pokrótce tylko powiem, dlatego, że ktoś był uprzejmy zapisać się do nas na listę, wrzucając taki specjalny adres mailingowy, który jest spamerskim adresem mailowym i zapisał się na listę w ten właśnie sposób. Jedna z tych 7,5 tysiąca osób, wiecie. No albo więcej tych adresów, no nie wiem. W każdym razie one są oznaczone we wszystkich bazach jako spam i to się robi specjalnie dla takich osób, które gdzieś kupują listy mailingowe albo gdzieś na forach zbierają maile. To tak się robi specjalnie, żeby wyłapywać takie osoby, które tam kupują, wiecie, 100 tysięcy kontaktów. To tak się im wrzuca tam takie markery, żeby po prostu było wiadomo, że to są nielegalnie nabyte kontakty, bo kontakty się nabywa, wiecie, ludzie handlują naszymi danymi. Więc ktoś po prostu postanowił zrobić takiego psikusa, taki żart. I to pomimo tego, że już nawet włączyliśmy potwierdzenia dwuskładnikowe, dwukrokowe, żeby takich sytuacji uniknąć, i tak się tak, słuchajcie, zdarzyło. No i co? No stwierdziłam, że nie będę się tym w ogóle stresować, bo jeżeli są takie osoby, które chcą dołączyć do tego klubu, to dołączą. Jak mi to wszystko odblokują, jak to wszystko stanie na nogach, to wtedy powysyłam ludziom maila z przeprosinami. Ale wiecie, mam postanowienie, które z tego wynika, bo też dlaczego się z Wami tym dzielę? Bo znowu wracając do tematu, kto jest bogaty? 7,5 tysiąca osób na liście mailingowej. 7,5 tysiąca. Czy każda z tych osób czyta każdego maila? Jeżeli ktoś użył jakiegoś oszukańczego maila, jakiegoś markera, nawet jeżeli ma do tego dostęp i potwierdził mi, nie, że chce uczestniczyć, że chce otrzymywać maila, no to nie będzie to osoba, która otwiera moje wiadomości. I to było jedno z tych pytań, które oni mi zadali, bo oni zapytali, w jaki sposób ludzie dołączają, jak potwierdzają, czy mogą się wypisać. I też było pytanie, kiedy ostatni raz usuwała Pani kontakty, które nie otwierają Pani wiadomości? Nie wiem kiedy. Już dawno. Ja nie potrzebuję mieć listy 7,5 tysiąca osób. Jest to mi zupełnie niepotrzebne i zbędne. To jest tak jak, wiecie, na Facebooku mamy 55 tysięcy followersów, a tak naprawdę jak wrzuci się posta, to go gdzieś tam oglądają czy lajkują te osoby, które i tak są aktywne. Ja Was znam z imienia i nazwiska, ludzie. Wy, którzy tutaj jesteście za każdym razem. Więc Już po raz kolejny zauważam taką prawidłowość, że nie chodzi o to, żeby mieć dużo, że chodzi o to, żeby mieć niewiele, ale wysoką jakość, nie? I to odnosi się do wielu różnych rzeczy. To się odnosi, słuchajcie, do takich prozaicznych rzeczy jak ciuchy w szafie. Że można mieć, to jest 80 na 20, zasada Pareto, że 80% rezultatów można osiągnąć za pomocą 20% zasobów, czyli że przez 80% czasu i tak chodzę w 20% moich ulubionych ciuchów. Że przez 80% powiedzmy, że 80% pracy jestem w stanie wykonać w 20% tego czasu pracy, który mam. Że w 80%, słuchajcie, spędzam czas z 20% moich najbliższych przyjaciół. Że no właśnie, 80% tutaj aktywności i wartościowej takiej aktywności to skąd pochodzi? Nie od jakichś kontaktów, jakichś tysięcy, nie 20, nie wiem, tych, Boże, 55 tysięcy na Facebooku, czy nie wiem, miliona wyświetleń. Mamy filmik na Facebooku, który był wyświetlony 170 tysięcy razy. No i co z tego? Co to w ogóle oznacza? Kim są ci ludzie? To jest bezwartościowe, słuchajcie. Więc to jest moja też nauczka i lekcja, to jest coś, co ja wynoszę z tego wszystkiego, z tego doświadczenia. To jest to, że pierwsze, co zrobię, jak tylko skończę zapisy teraz do klubu, to jest wywalę, no pewnie z 80% tej listy, którą mam. I zrobię to na takiej zasadzie po prostu, że ci, którzy nie otwierają, nie otrzymują. Ktoś tam do mnie odpisał na te maile, które wysyłałam teraz ostatnio, że a ja mam dla Ciebie propozycję, nauczę Cię języka polskiego, nie? Ha, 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 za tam 100 złotych rocznie. No mam wadę wymowy. Nie da się ukryć. To widać, <laughs> słychać i czuć. Czy to powoduje, że jestem jakimś gorszym specjalistą, że mam mniejszą wiedzę, jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego? Nie. Jestem specjalistą we swojej dziedzinie i to wiem. Czy potrzebuję mieć blisko siebie gdzieś ludzi, którzy sarkastycznie mi wysyłają maile albo gdzieś wytykają mi jakieś wady, które nie mają wpływu na jakość mojej pracy? Nie potrzebuję. Takich ludzi będę chciała się wyzbywać, więc dla wszystkich osób, które gdzieś są zapisane na jakąś moją listę albo gdzieś subskrybują, a nie chcą widzieć tego, co robię, wysyłam Wam całą moją miłość Was wyściskuję, pozdrawiam, wysyłam Wam po prostu tyle ciepła z serca, ile sobie w życiu życzycie i idźcie swoją drogą, nie? I tak samo jest ze znajomymi. Powiem Wam, że w zeszłym roku, ten zeszły rok, zakończyłam, słuchajcie, zamykając takie znajomości, które więcej brały niż dawały. I to ciągnęły, słuchajcie, pełnym kurkiem, nie? I mam dużo, dużo więcej przestrzeni na te relacje, które są dla mnie najważniejsze w tym roku. Wiecie, ciągle brakowało mi czasu dla dzieciaków moich, ciągle brakowało czasu dla tych bliższych znajomych, którzy wnoszą wartość. Ale dla siebie brakowało czasu, teraz nie brakuje. I myślę, że to jest właśnie sekret bogactwa, wiecie? Żeby umieć odpuścić. I to jest sekret nie tylko bogactwa takiego bogactwa takiego w relacjach, tak? Ale też sekret takiego sekret bogactwa finansowego. Wiecie, jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, taka sytuacja, jaka się zdarzyła wczoraj, że ja wracam po świętach, 2 tygodnie mi nie było, no, tydzień, bo tak jakby tydzień zrobiłam przerwy, sprawdziłam mail, odpowiedziałam i znowu tydzień przerwy i nie wysyłałam do Was żadnych wiadomości, do moich klubowiczów, nie wysyłałam Wam żadnych ofert, nie mówiłam zapisujcie się tutaj, super oferta na pół roku, nic takiego nie mówiłam. A wczoraj wieczorem, słuchajcie, otwieram skrzynkę i tam są 3 wiadomości od 3 różnych osób, które już się ze mną uczą i mówią: Ola, pamiętasz, była taka oferta u Ciebie super na pół roku, czy ja mogłabym jeszcze skorzystać? I ja za nikim nie łaziłam, za nikogo się nie prosiłam, nikogo nie zapraszałam, nikomu nie wysyłałam żadnych ofert, a Wy sami przychodzicie. A to, że to przychodzą moi klubowicze, te osoby, które już się u mnie uczą, to jest dla mnie najlepszy dowód tego, że rezygnacja z takiego modelu biznesowego, gdzie zatrudniam dużo osób po to, żebym mogła dużo osób zrekrutować do mojej szkoły i potem przemiał jest, bo to się nazywa po prostu przemiał. To jest takie przychodzą, wychodzą, przychodzą, wychodzą, przychodzą, wychodzą, a wychodzą, bo są niezadbani, niezatroszczeni, niezaopiekowani, nie? A w momencie, kiedy ja faktycznie znowu 80% tak jakby odeszło tych pracowników, no bo zostałam ja sama i jakieś osoby, które gdzieś tam jakieś pojedyncze dla mnie robią rzeczy, na przykład związane ze stroną.
techniczne, których sama nie ogarniam, to okazuje się, że jakość tego doświadczenia, które otrzymujecie w klubie, jest na tyle dobra, że wy chcecie jeszcze. I nie, że chcecie jeszcze z miesiąca na miesiąc, że a, zobaczę jeszcze miesiąc, ale że ludzie przychodzą i mówią: Ola, poproszę Ola, czy ja mogę zostać z wami jeszcze na pół roku. I to jest, słuchajcie, dla mnie najlepszy dowód, bo też dowód dla mnie finansowy, tak? Bo te osoby zapłacą za pół roku z góry, więc są i też te pieniądze, o które przy takim, jak chciało się mieć wszystko, to ciągle tych pieniędzy brakowało na te pensje dla tych wszystkich pracowników, nie? I na te reklamy na Facebooku, żeby więcej jeszcze tych ludzi ciągle brakowało. A teraz nagle, słuchajcie, po raz pierwszy nie brakuje. Więc czasami, i myślę, że często i w wielu różnych aspektach życia, ale w jakich to ty musisz sam sprawdzić, przetestować i na własnej skórze, nie? No bo to nie jest tak jakby zasada stuprocentowo działa dla każdego. To jest coś tak jakby temat, który rzucam ci do przemyślenia. Czy czasami najbogatszy w relacje, w zasoby, czyli w to, jak ja się czuję, czy jestem wyspana, wypoczęta, czy najbogatszy też finansowo to nie jest ten, który potrafi niektóre pomniejsze, mniej wartościowe tematy odpuścić, a skupić się na tych największych, najważniejszych i najcenniejszych. Coś do przemyślenia. Moje anioły, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić. Przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz odpuścić mało wartościowy hałas na rzecz najbardziej tego, co w życiu najważniejsze i najcenniejsze. Może tak. Dobra, oddaję Wam tą przestrzeń, żebyście się mogli jeszcze powyściskiwać i właśnie, tak jest. I tutaj wyprzytuliwać. Te osoby, które są u mnie w mentoringu, dzisiaj otrzymacie ode mnie już, <laughs> maila z zaproszeniem, jak mi odblokują platformę. Ok, wszystkie osoby, które są u mnie w mentoringu, jak odblokują mi platformę, to Wam wyślę maila z zaproszeniem na umawianie się na mentoring. No chyba że odkopiecie sobie tego linka, który był wcześniej i on na WhatsAppie był dostępny i w mailach niektórym wysyłałam. Albo możecie sami do mnie napisać maila, bo na takie bezpośrednie maile 1 na 1 mogę odpisywać, tylko nie mogę wszystkim masówki wysłać. Więc i kalendarz mój jest otwarty, moi miśki. Otwarłam go wczoraj, udostępniłam. Więc jeżeli chcecie sobie w pierwszej kolejności zaklepać wasze spotkanie mentoringowe, to wbijajcie, bo kalendarz jest aktywny.
I muszę tylko doprecyzować, że to jest zaproszenie tylko dla tych osób, które już miały ze mną spotkanie mentoringowe, ponieważ chciałabym dokończyć prowadzenie tych 10 osób, które mam w mentoringu i dopiero będę przyjmować na kolejne, dobra? I to najprawdopodobniej te osoby, które będą zapisywały się na pół roku, to najprawdopodobniej te osoby będą miały mentoring z tego względu, że chciałabym być w stanie Was wszystkich po prostu obsłużyć tak jak należy. Więc jeżeli jesteś ze mną w mentoringu, to zapraszam Ciebie do tego, żeby sobie już zamawiać spotkania, dobra? Na ten tydzień i na przyszły. Bo potem będą ferie i już nie będę miała takiej dostępności, słuchajcie, na mentoring akurat. Więc przez ten tydzień, przez następny, jak jesteś w mentoringu, teraz jak się rozłączymy, wbijaj od razu w kalendarz i się tam zapisuj, dobra? Nie w bezpłatną konsultację, tylko w taką większą mentoringową, żeby był czas, bo i tak często jak kończymy mentoring, to mówicie, że szkoda, że fajnie byłoby jeszcze troszkę dłużej. No więc, a na WhatsAppa nie będę wrzucać tego linka, moje miśki, bo nie chciałabym, żeby się wszyscy inni zapisali, dobra? Więc ci, co mają link, niech się zapisują, a ci, co nie mają linku, to niech poczekają, wyślę go, jak tylko mi odblokują platformę. Oficjalnie już zaproszę Was na drugą turę mentoringu, dobra? No dobra. Kogo my tu jeszcze mamy do wyściskania? Martynka, dobrego dnia życzymy Tobie też. Iza Gór, wspaniałego dnia. Waldek, pięknego dnia. Michał Pańczyk, miłego i spokojnego oraz zdrowego dla Ciebie też. Anetka, fajnie, że jesteś na żywo. Widziałam wczoraj Twój komentarz. Dzień dobry, Ela Suchorska, pięknego dnia dla wszystkich. Widzimy się, moje miśki, wyściskuję Was bardzo, bardzo serdecznie. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Pa, Grażynka.